Dobra, siema, dzisiaj jest 27 grudnia, nagrywam odcinek z Jump Race'a. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i obejrzcie poprzedni odcinek, jeśli jeszcze go nie widzieliście. A my, słuchajcie, przechodzimy. Też bardzo dziękuję, dostałem radę, żeby skakać na najlepszych światach, zaoszczędzę wtedy czas. Więc będę to robił, bo no w sumie tak, zaoszczędzę czas, a tyle samo będę dostawał. Zobaczmy. I słuchajcie, 15 milionów kosztuje tutaj 5 klejnotów na minutę. Za klejnoty można kupywać, słuchajcie, dwie odcinki będą. Jutro jeszcze wleci odcinek z tej gierki. Ulepszenia tutaj. Sprawdzę, co jeszcze, słuchajcie. 4 nowe jajka. Starpety jakieś. Super Christmas Egg. Ale to chyba jest tam. I tutaj, jak widzicie, 25, 3 przechodzenie. Tutaj more statsa. More jump. Keep jump on rebirth. To ja to kupuję. Ja to kupuję. To jest za OP. To jest za OP. Keep jump on rebirth. Ja to kupuję. Dobra, a tutaj te jajko. A, to za Robux, ja nie wiedziałem. Dobra, to słuchajcie, będę sobie narabiał i tyle. Dobra, jak widzicie tutaj trochę sobie wbiłem. 7 rebirthów mam już. Miałem 5, 2 rebirthy wbiłem. Ulepszenia tutaj. Kupujemy sobie to. I teraz słuchajcie, no nie za dużo nam zostanie, ale coś tam zawsze zostanie. More stats by się przydały, to wtedy byśmy po prostu więcej statsów jakby mieli. Zobaczmy, czy to się szybko wbije, czy za ile to będzie. Dobra, jak widzicie mamy, kupujemy more statsy. I teraz zobaczmy, czy więcej dostajemy, słuchajcie. Nie wiem, co tutaj będzie, gdzie oni dodadzą kolejny świat. Czy ten kolejny świat to będzie jakby nowy wymiar, że tam będzie kolejne światy, nie wiem, zobaczymy. Teraz zobaczmy, jak to się wbija, czy o wiele szybciej, czy w jaki to sposób idzie. Wydaje mi się, że więcej dostaję, nie skaczę na wyżej, tylko więcej dostaję, tak. Dobra, to słuchajcie, robię rebirthy i tyle. Dobra, jak widzicie, mam już 11 rebirthów. To jest bardzo dużo, brakuje mi jeszcze tylko 4 i będę mógł pójść na lepszy świat. Dobra, jak widzicie, mam 12 rebirthów. Spróbuję, słuchajcie, w tym odcinku dobić 15 rebirthów. Zobaczymy, czy to się uda.
I jeszcze chcę sobie kupić tutaj te klejnoty. Za te klejnoty. Zobaczmy, co się najbardziej opłaca. Na pewno nie kupuję tego, że po rebirthie mi zostaje, bo to się nie opłaca w ogóle. Na pewno też nie pet storage, bo pet storage to jest 50. A ja te pety mogę ustawiać to, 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 to. To, to. I niech będzie ten to i to. I lecimy robić dalej. Dobra, jak widzicie, już robię 14 rebirfa. Muszę zebrać teraz 1,15 biliona i będę mógł pójść na najlepszy świat. Dobra, jak widzicie, mam już 15 rebirfów. Szybko to wbijam. Teraz wracam na zwykły świat. Zobaczmy. Tak, mogę iść już na ten świat. Przy okazji kupię sobie, słuchajcie. Na pewno kupię sobie... Mogę to przy okazji kupić. Może ten Walk Faster jeszcze. Teraz idziemy na najlepszy świat i zobaczmy, jak to tutaj działa. 7,5 biliona. To jest bardzo dużo. Dobra, słuchajcie, odcinek w sumie do wbijania był tylko. Zobaczmy, jeden skok tylko zróbmy. No na razie nie będziemy za dużo dostawać, bo mało mamy tych. Ale słuchajcie, dalszym nabijaniem i ogólnie można powiedzieć wbijaniem tych jajek na, można powiedzieć, nowej mapce zajmiemy się w następnym odcinku jutro, 28 grudnia, więc elo.